Dziękuję bardzo, panie marszałku, pani minister. Od dłuższego czasu możemy zaobserwować rosnący problem roszczeń niemieckich, szczególnie u nas na Warmii i Mazurach ten problem jest, jak pani minister wie. Lata siedemdziesiąte to opuszczanie terenów polskich, masowe wyjazdy do Niemiec przez obywateli pochodzenia niemieckiego. Osoby takie zrzekały się polskiego obywatelstwa, otrzymywały paszport, zgodę na wyjazd, grunty, nieruchomości pozostawiały, przechodziły one na rzecz Skarbu Państwa, następnie były przekazywane instytucjom państwowym albo oddawane lub potem sprzedawane osobom prywatnym. Rząd niemiecki płacił odszkodowania tym osobom, które pozostawiały mienie w Polsce. Niestety w Polsce w zapisach polskich ksiąg wieczystych nie zostały dopełnione formalności i, i stąd mamy też ogromny problem. Natomiast funkcjonująca ustawa porządkuje te księgi, księgi wieczyste. Media coraz częściej donoszą o kolejnych wygranych procesach związanych z odzyskiwaniem nieruchomości lub roszczeniem odszkodowawczym. Skarb Państwa traci na tym ogromne sumy, sumy pieniędzy. Polscy obywatele zamieszkujący w danych nieruchomościach, utrzymujący je przez trzydzieści lat, wnoszący nakłady finansowe, tak aby te nieruchomości miały jakąś wartość, są wyrzucani na bruk bez żadnych możliwości odszkodowania za te lata, lata wkładu pracy i pieniędzy w utrzymywanie tych nieruchomości. W ocenie ruchów prawników przeciwko niemieckim roszczeniom rewindykacyjnym Sąd Najwyższy w uchwale z dnia dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dwunastego roku nie uwzględnił potrzeby ochrony obrotu prawnego i stabilności stosunków własnościowych powstałych po dziesiątkach lat w wyniku porzucenia przez nich swoich nieruchomości. W wyniku tego tysiące ludzi nie jest objętych ochroną przed negatywnymi skutkami nieuregulowanych stanów prawnych nieruchomości. I tak zwani późni przesiedleńcy i ich spadkobiercy coraz częściej bez oporów brutalnie ingerują w sytuacje materialne tysięcy ludzi, tysięcy rodzin, które w rezultacie są eksmitowane z domów, traktowanych przez dziesięciolecia jako własne lub państwowe. W związku z tym mam dwa pytania. Jakie kroki zamierza podjąć pan premier, aby uchronić Skarb Państwa przed stratami spowodowanymi wypłatami odszkodowań dla tak zwanych późnych przesiedleńców? Dlaczego państwo polskie jeszcze nie zrobiło nic, aby chronić obywateli, którzy zamieszkują te tereny, wyrzucani są na bruk? I jakie kroki podjął rząd pana premiera, aby uregulować stan prawny nieruchomości pozostawionych przez tak zwanych późnych przesiedleńców? Dziękuję.